Pracujesz obecnie w oparciu o umowę o dzieło, umowę zlecenie albo umowę o pracę i zastanawiasz się, ile zarabiałbyś na rękę po przejściu na własną działalność? Jeśli tak, to sprawdź nasz kalkulator wynagrodzeń. Możesz wpisać, ile obecnie zarabiasz na rękę, wybierasz swoją formę zatrudnienia i w wyniku otrzymujesz całkowity koszt, jaki twój pracodawca musi pokryć, żebyś ty mógł obecnie otrzymywać swoje wynagrodzenie, które wpisałeś wcześniej. Na dole dostajemy wynik wynagrodzenia, jakie moglibyśmy otrzymywać po przejściu na inną formę zatrudnienia. Czyli jeśli obecnie na umowę o pracę zarabiasz pięć tysięcy złotych na rękę, to koszt twojego zatrudnienia dla pracodawcy to prawie osiem tysięcy czterysta złotych. I przy zachowaniu tego kosztu dla twojego pracodawcy na własnej działalności mógłbyś zarabiać sześć tysięcy siedemset złotych. Link do kalkulatora znajdziecie w opisie tego filmu na dole. A jeśli ktoś z Was zastanawia się nad założeniem własnej działalności, to nie mogę tutaj nie wspomnieć i polecić Infaktu, w którym działalność możecie założyć bezpłatnie. Dobieramy odpowiedniego księgowego, pomagamy we wszystkich formalnościach i dokładamy do tego jeszcze super aplikację do księgowości na komputer i telefon. Warto sprawdzić.